Towarzysze, więc kilka godzin temu na kanale Wojna Idei pojawił się film Jak to jest być faszystą, mający niecałe 2 minuty, gdzie pod koniec jest wprost tutaj powiedziane, że właśnie jest to taki sobie żarcik z wieszania ludzi, a konkretnie żarcik z wieszania komunistów. Żarcik ten zresztą od razu został podchwycony przez publikę. Film ten został już obejrzany 21 tysięcy razy. Jest tam ponad 400 komentarzy, z których tak mniej więcej co czwarty, co piąty komentarz, no to właśnie nawiązuje do tego, że należy wieszać komunistów. Więc no, są tutaj jakby dwa problemy. No jeden problem to jest oczywiście hipokryzja prowadzącego, który kreuje się na takiego wierzącego chrześcijanina, chrześcijanin, który powinien okazywać właśnie miłość do bliźniego. Więc no, z jednej strony no właśnie na pokaz chrześcijaństwo, na pokaz jakieś tutaj dobre postępowanie wobec innych osób, a równocześnie no to wychodzi tutaj, no, że tutaj odwołujemy się do tej tradycji chrześcijaństwa, właśnie tego średniowiecznego, do tradycji inkwizycji, żeby wrogów politycznych niszczyć. No więc no, można by oczywiście ten temat ciągnąć, ale mnie interesuje tak naprawdę co innego, to znaczy te takie naśmiewanie się, publiczne wznoszenie haseł, a na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści i tak dalej, i tak dalej. No, Szymon Pękała z Krakowa nie jest pierwszy, który takie rzeczy mówi. Takie rzeczy mówi mnóstwo ludzi w Polsce, głównie anonimowo. Mówią to w sposób bezkarny. Więc wszystkie te osoby łamią prawo, łamią polskie prawo, bo nawoływanie do morderstwa innego obywatela polskiego, czy po prostu morderstwa za poglądy polityczne, no jest to nawoływanie do ludobójstwa. Więc no, jest to łamanie polskiego prawa. No i oczywiście no, można by się tutaj bawić w jakieś takie dziecinne zabawy, tam zgłaszać film na YouTube'a, ale uważam, że powinniśmy zrobić, towarzysze, coś innego, to znaczy no, utrzeć nosa tutaj ludziom, którzy łamią prawo, a ponieważ kolega Szymon ma popularny kanał, w sumie dwa popularne kanały, to powinniśmy tutaj dla przykładu właśnie wznieść tutaj, no Oskarżenie, no nawet nie wiem, jak to tam od strony formalnej się nazywa, no w każdym razie ktoś, kto się zna na prawie, na pewno wie, jak w takiej sytuacji postępować. No ja ze swojej strony deklaruję, no, że albo jestem w stanie tutaj przeznaczyć jakąś część pieniędzy na prawnika, albo zorganizować zbiórkę. No w każdym razie, no tutaj można oczywiście, chodzi o rozwiązanie dwóch problemów. No pierwszy problem to wytoczenie sprawy sądowej Szymonowi za nawoływanie do ludobójstwa jest oczywiście naszym moralnym obowiązkiem, no ale oczywiście no także no jest to akt polityczny, dzięki któremu no my komuniści pokażemy, że nie boimy się, że no także popularność jego kanału no to powinna się wprost przełożyć na to, no, że ludzie o nas usłyszą. No oczywiście no, tą działalność i szkalowanie człowieka, który grozi tutaj linczem, który nawołuje do ludobójstwa, no, powinno się toczyć oczywiście także poza sądem, tam gdzie mieszka, czy w miejscu pracy. Powinny się odbyć pikiety, że w tym miejscu właśnie pracuje człowiek, który nawołuje do ludobójstwa. Więc czekam, towarzysze, na wasze propozycje, jak ten problem należy rozwiązać. Na pewno jakieś rozwiązanie być musi, no w każdym razie no to my cały czas jesteśmy oskarżani o to, że reprezentujemy tutaj najbardziej zbrodniczą i totalitarną ideologię. A kiedy przychodzi do czego, no to właśnie wszyscy nas mogą tutaj bezkarnie właśnie nam grozić. Po to zostało stworzone prawo, żeby uniknąć rękoczynów, żeby samemu tej sprawiedliwości nie wymierzać. Więc zobaczymy, no, czy polskie prawo, czy w tej kapitalistycznej Polsce, mimo że jest tutaj dużo gadania właśnie o tym antykomunizmie, no to jednak jakieś tam podstawowe takie normy prawne w ramach Unii Europejskiej powinny być przestrzegane i po prostu człowiek, który publicznie nawołuje do ludobójstwa, powinien ponieść tutaj konsekwencje prawne, no powinien pójść za to do więzienia i mam nadzieję, że taki los spotka Szymona Pękałę z Krakowa. Pozdrowienia, towarzysze.